Pago witam.
Witam, witam, witam DVD. Dziękuję za 100 bicików. Czat. Czy kojarzycie, że ja mówiłem jedną rzecz na temat Queen of the Black pod koniec ostatniego właśnie roku, w sensie pod koniec 2020, że przynajmniej jedna rzecz jest pewna, że ten ich niby związek przynajmniej się przed 2020 jeszcze nie rozpadnie.
Fenomean najlepszego Mandzio.
I kurwa się rozpadł, nie wiem, jak to jest możliwe. Wow. Wow, naprawdę. Spodziewałem się, że chociaż wytrwają, nie wiem, do 1 stycznia, ale się okazało, że nie. Że nie wytrwali. I ja wam powiem tak, że ja wam po prostu puszczę filmik, który to wszystko tłumaczy. I ja, czat, ja chyba nic nie muszę wam mówić. Wy sami zareagujecie. Wy sami zareagujecie. Po prostu. Queen of the Black, zerwanie. Dziękuję ślicznie. Dziękuję ślicznie, Kuba. Bardzo miłe słowa. Bardzo ci ślicznie dziękuję. Czekajcie. Jak się nazywa ten Filip Zabielski? Tak. O. Patrzcie na to, czat. I spróbujcie nie piknąć kozła.
Hej, witam wszystkich. Nie wiedziałem, że kiedykolwiek będę musiał nagrać taki odcinek i tak, jestem teraz trochę na emocjach, więc nie słuchajcie dokładnie.
Jest na maksa głos.
<laughs> Nie, po prostu dobrze.
Chiwik Mandzio, może kiedyś zrobisz.
Podgłośnijcie sobie, podgłośnijcie. Ściszę donaty, nie będę mówić. Podgłośnijcie sobie, nie da się głośniej.
Tak, jestem na emocjach, ponieważ stała się straszna rzecz. Julia okazała się w ogóle nie tą osobą, za którą wcześniej ją uważałem. I jako że nasz związek był publiczny, to należą się publiczne wyjaśnienia, o co w tym wszystkim chodziło. Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, ja jestem Filip. No i moi drodzy, od razu nie przedłużając, tak jak większość osób się domyślała, związek mój i Julii był ustawiony. To był taki prank z naszej strony, taki eksperyment społeczny. Chcieliśmy zobaczyć, jak ludzie zareagują na to, jaka będzie reakcja społeczeństwa na związek 17-letniej dziewczyny z 24-letnim Filipem. No i co? Oczywiście wszystkich bardzo przepraszam, jeżeli ktoś czuje się oszukany, zmanipulowany. Nie to miałem na celu, nie to mieliśmy na celu, żeby jakoś ludzie czuli się oszukani. Prank się nie się na celu zrobiliśmy to zobaczyć, jak ludzie na to zareagują, zrobić taki eksperyment społeczny. No i przy okazji oczywiście przypomnieć prank, prawdziwy reality na koniec.
Myślę, że to jest oczywiście wszystkie osoby, które wspierały nas w naszym pozycie. I teraz jest to dla Was mega, mega mega, mega dziękuję, że jesteście ze mną. Mega podziękowania dla Julii, która wzięła w tym udział, nie bała się tego, mimo że wiedziała, że na nią będzie mega hejt, nie bała się tego zrobić, odważyła się i mega, mega tutaj podziękowania dla Julii. Proszę, zostawcie teraz lajka i serduszko dla niej. Spędziliśmy naprawdę sporo, sporo czasu razem, śmialiśmy się z
Co generalnie ziomek mówi? Już wam tłumaczę. Generalnie chłop mówi, że wszystko było eksperymentem społecznym i że oni są kumplami, ustawili to od samego początku. Od samego początku. I że to wszystko był eksperyment społeczny. A akurat się skończył w momencie, kiedy wyszły wszystkie brudy na Julię i do jego kieszeni ktoś mógłby się też tutaj dokraść. Panie klaunie Filipie Zabielski,
Czat, ja również wam dziękuję.
przestań tchórzu chować głowę w piasek. Klaunie ty, jesteś klaunem. Ty liczyłeś na to, że nikt tego nie zauważy, ludzie o tym zapomną i ciebie nikt tak nie nazwie. Ale ja ci powiem, jesteś klaunem.
1 metr, 2.
Klaun. I tyle. I Julia też jest klaunem. Jesteście parą klaunów. Do cyrku możecie pójść.
Dziękuję.
Nadajecie się tam.
Dziękuję Techek.
Odwalacie gówno, po czym mówicie, związek był ustawiony, żeby uciec i uratować to, co wam zostało. Nic wam nie zostało. Nic wam nie zostało. To jest najgorsze wyjście z sytuacji. Byście powiedzieli, że związek był prawdziwy i zrywacie, okej. Byście powiedzieli, że nadal jesteście razem, okej. Ale to, że to jest manipulacja i to, że było ustawione, jaka to jest korzyść dla widza? Ci młodzi widzowie ci nie zaufają, ci starzy już o tobie zapomną za to. Wszyscy, nikt, każdy nienawidzi ust, to nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne, nie jest potrzebne i to jest po prostu chowanie głowy w piasek jak tchórz. I tyle. Zatem dobrze, że macie siebie nawzajem. Filip, wracaj na TikToka, bo na YouTubie ludzie mogą ocenić twoje filmy, mogą cię skomentować i dzieci pewnie o tym zapomną i pewnie będą cię dalej oglądać, subskrybować i pewnie się z tego wybielisz. Ale dla każdej dorosłej osoby, Filipie, jesteś klaunem. Razem jesteście klaunami i pusią. Ja podobno jestem największą pusią 2020 roku i oddaję ten tytuł Filipowi Zabielskiemu. Oddaję, oddaję już pierwszego dnia roku 2021. Dziękuję bardzo ślicznie. <laughs> Twój stary po kwasie. Pozdrawiam. <laughs> Prosiaczek, dziękuję za trójkę i dziękuję Arkad za piąteczkę. I tyle.
Icper, <laughs> dziękuję. Również bardzo ci się dziękuję ślicznie. No, przeczytałem to wszystko jak coś. Is Matthew, dziękuję za 3 miesiące. Mietek, dziękuję za 100 bitsów. Tak, słyszeliśmy. Słyszeliśmy o takim wytłumaczeniu. I dziękuję ślicznie Kaspier za 6 miesięcy. Pozdrawiam. Ach, dobra, czat. To co? Potem już teraz możecie normalnie dźwięk dać. Popierdzielony dzisiaj dzień z tą widownią jest. Dobrze, czat. Możemy. Dzisiaj Kamil, please, Evron, Evron, please, stop streaming at 19 o'clock, let's go.
Kicper 0032 udostępniajcie streama, dobijamy do 15K oglądający, let's go hat 3 złote.
Let's go, dzisiaj dużo widzów, let's go. <laughs> Chociaż nie, już o 19 nie jest tak, że mi widzowie uciekają. Mamy już oddzielną widownię. To wiecie, co jest piękne, czat? Wiecie, co jest piękne? Że pomimo tego, że z Kamilem tak dużo razem działamy i tak dużo razem robimy, że mamy dwie oddzielne widownie i nie wpływamy na swoją liczbę widzów nawzajem.
Majigwo.
Nieważne, czy ja jestem odpalony, czy jest on odpalony, wszyscy mamy swoją własną wizję tego.
Jaki eksperyment społeczny.
I to było bardzo spoko.
Czuję się tak doedukowana jak nigdy 3 złote.
Na maila, Pigeon, na maila. <laughs> Świetny eksperyment społeczny, co nie? Kapa, dziękuję ślicznie za premika, pozdrawiam, pozdrawiam. Hej Aini, dzień dobry, co tam? Widzę, że jeszcze przed pracą przyszłaś na streamka się porelaksować. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Kaziok, spoko, rozumiem.
Friend Pigeon podkreślenie jak się można z tobą skontaktować, D5 złotych.
<laughs> Majoshi. Dobra.